Siemanko, sportowe świry, e, witam was w klubie sportowym Zagłębie, jesteśmy właśnie na treningu zapasów. E, przygotowuję e, tutaj Adriana Błeszyńskiego do jego nadchodzącej walki. E, skupiamy się głównie na obronie jednej nogi e, i obronie dwóch nóg. To jest podstawy zapaśnicze stylu wolnego. Także trzymajcie kciuki za Adriana. Musisz zrobić na raz, to ci to zaoferuję, widzisz? Cały czas siła jest od silnej strony masa akcji. Dla sytuacji są rolki. Tak, tu są poddania zajebiste, mocne. Kimury. Trzeba uważać na to. Działa.
Dzisiaj obalenia do jednej nogi, obrony tych obaleń. No i teraz sparujemy. Zapasy. Bardzo wytrzymałościowy sport. M M A tak samo, boks, ale jednak w zapasach trzeba użyć tej siły chyba dwa razy więcej. Potrzebuję tlenu.
Adrian się ciągle rozwija. Jest z niego już niezły kocur. Jest to oryginalny bokser, który zaczyna świetnie ogarniać już zapasy w jiu-jitsu. Co mogę więcej powiedzieć? Obserwujcie typa, jego charyzma, styl walki. I to jest to. Warto oglądać, widowiskowość numer jeden, będą emocje.
Jestem po treningu zapasów z Bartkiem Kulczyckim. E, jak zwykle nie było lekko. Ostatnio moje treningi są bardzo ciężkie, ponieważ e, dowiedziałem się o moim najbliższym występie. E, jeszcze może nie będę mówił, póki się tam nie opublikowało to, ale, ale już niedługo wejdę z powrotem do klatki. Bardzo się cieszę, ponieważ dawno nie biłem się w klatce jeden na jeden. E, A we wrześniu, to już mogę powiedzieć, e, jest finał e, edycji Iron Warriors, gdzie bijemy się po dwóch. Teraz w tej edycji będą sześcioosobowe ekipy. Dodajemy jednego rezerwowego i, i są naprawdę czołowe ekipy z Polski. Głównie są to ekipy kibicowskie, więc e, będzie na co popatrzeć. I zapraszam wszystkich zwolenników takich sportów do oglądania. Dziękuję, do zobaczenia.